Dzisiaj dowiecie się, jak zaprojektować taki budynek Biedronki. Spotkałem właśnie wykładowcę Politechniki Gdańskiej, pana doktora Jarosława Bąkowskiego, który jest u nas architektem.
Dzień dobry.
Bardzo dobrze Cię spotkać. Jarek, słuchaj, jak wygląda projektowanie tej Biedronki, bo jesteś autorem opracowania architektonicznego tego dzieła.
Opracowanie projektu jest dosyć złożoną sprawą, czasochłonną. Zaczynamy od przede wszystkim rozmowy z wami, z klientem i w celu ustalenia jakiegoś tła, jakiegoś założeń technicznych, założeń finansowych, analizy chłonności, czyli przygotowania takiego pierwszego opracowania wstępnego, które nam określi, ile na danym terenie, w który chcecie zainwestować, można, z tego terenu, ile można uzyskać powierzchni sprzedaży jakiegokolwiek budynku, czy to będzie tego typu, tamtego, owamtego, jakiegokolwiek.
Tak.
Następnie, kiedy już mamy temat opracowany, opanowany, wiemy, czego możemy się spodziewać pod względem jego chłonności, czyli warunków jakby wynikających z lokalizacji, przystępujemy do takiej analizy uwarunkowań prawnych, czyli tego, na co pozwala w danej miejscowości jego prawo lokalowe, czyli plan miejscowy zagospodarowania. Jeżeli nie ma, to przygotowujemy warunki techniczne, występujemy o warunki techniczne. I to jest jakby kolejny etap, który nam pozwala na przygotowanie materiałów, już takich wstępnych do ścisłego projektowania. Kiedy uzyskamy tą dokumentację, następuje między nami porozumienie, już takie finalizujące, kiedy i w jaki sposób chcemy przygotować dokumentację. No i wówczas całość pracy spada na nas, staramy się zrobić to bardzo szybko, staramy się oczywiście zrobić to zgodnie z zasadami wiedzy technicznej i tak dalej, i tak dalej.
A powiedz jeszcze, ten ołówek kreślarski i deska kreślarska to jeszcze obowiązuje w tych czasach?
Jako taki zabytek troszeczkę, tak.
Jako taki atrybut, powiedzmy.
Jako taki atrybut, troszeczkę żarcik.
W tej pracowni, tak?
Są tacy projektanci, którzy używają tego, ale to niestety używamy już bardziej technik nowocześniejszych, programów komputerowych. No, dzięki temu możemy uzyskać taki obraz przestrzenny modelu, wiemy, jak ten budynek będzie wyglądał.
A ile czasu trwa projektowanie?
No, przeciętnie to jest od tak miesiąca do 2-3 miesięcy, to zależy od skomplikowania budynku.
Ale tak jak tutaj jeszcze później jesteście, uczestniczycie, prawie kończymy budowę i już.
Tak, bo tu była specyficzna sytuacja, kiedy w trakcie budowy pewne zmiany zachodziły, no więc praktycznie do końca budowy jesteśmy związani z klientem.
Dzięki, Jarek. W takim razie po więcej wiedzy zapraszamy do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!
Dziękujemy.